Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego czasem wystarczy krótki filmik nagrany telefonem, żeby ktoś od razu chciał skorzystać z danej usługi? Dlaczego bardziej wierzymy czterdziestosekundowej opinii klienta niż profesjonalnemu spotowi reklamowemu? Albo czemu wchodzisz na Instagrama jakiejś firmy i po pięciu sekundach masz wrażenie, że to miejsce zna się na rzeczy, mimo że to tylko seria relacji zadowolonych klientów? To właśnie magia U G C, czyli User Generated Content, czyli po polsku treści tworzone przez użytkowników. I choć na pierwszy rzut oka brzmi to jak coś typowego dla e-commerce, to w rzeczywistości U G C w branży usługowej potrafi być jeszcze mocniejszym narzędziem. Szczególnie jeśli chcesz budować zaufanie, obniżyć koszt reklamy i zwiększyć liczbę zapytań. To teraz szybki przerywnik. Jeśli ten temat Cię interesuje, to w opisie do tego nagrania, w pierwszej linijce, więc nie musisz daleko szukać, yy, masz możliwość zapisania się na darmową trzydziestominutową konsultację, podczas której przeanalizujemy Twój obecny marketing i pokażemy, w których obszarach możesz coś poprawić. Zero lania wody, same konkrety, przykłady i oczywiście liczby. Dobrze, wracamy do odcinka, koniec autopromocji. Dziś pokażę Ci dokładnie, czym jest U G C, jak działa w praktyce, jak pozyskiwać takie treści oraz jak możesz je wykorzystać w firmie usługowej, niezależnie od tego, czy prowadzisz salon kosmetyczny, kancelarię prawną, studio detailingu, gabinet fizjoterapii czy firmę rekrutacyjną. U G C to wszystkie treści, które tworzą Twoi klienci. Mogą to być opinie w Google czy Booksy, zdjęcia przed i po, filmiki na Instagramie, relacje z wizyty, screeny wiadomości z podziękowaniami i co najważniejsze, one nie muszą być perfekcyjne, wręcz przeciwnie. Im bardziej szczere i amatorskie, tym lepiej przyciągną uwagę i zbudują zaufanie. To działa i to lepiej niż jakiekolwiek profesjonalne reklamy. Tutaj musisz mi zaufać. Weźmy prosty przykład. Prowadzisz gabinet medycyny estetycznej. Klientka wrzuca relację po zabiegu na Instagrama i mówi: nie spodziewałem się, że różnica będzie aż tak widoczna już po tygodniu. Kilka sekund nagrane przednią kamerą, przed oknem, żeby było jaśniej, bez jakiegokolwiek filtra, bez edycji. Efekt? Kilkanaście wiadomości na priv z pytaniem o szczegóły. I to nie jest standardowy marketing, to autentyczne polecenie. Albo inny przykład dla kancelarii prawnej. Klientka dodaje post. Dzięki kancelarii Lokeo udało się odzyskać pieniądze po sześciu miesiącach bezskutecznych prób. Polecam z całego serca. Zasięg organiczny kilka tysięcy lokalnych odbiorców. Autentyczność bezcenna. U G C działa, bo to nie Ty mówisz o sobie, tylko mówią o Tobie Twoi klienci. To jest zupełnie inny poziom wiarygodności, bo wiadomo, że przedsiębiorca chce się pokazać w jak najlepszym świetle, a Twój klient nie ma aż tak dużego znaczenia, nie zależy mu aż tak bardzo na Twojej firmie, dlatego jego opinia będzie dużo bardziej szczera. W porządku, ale jakie formy U G C najlepiej sprawdzą się w branży usługowej? Oczywiście, uwaga, opinie. To podstawa, ale nie zatrzymuj się tylko na tekście. Jeśli Twoi klienci dodadzą zdjęcia efektów przed i po, wrzucą story typu byłem, zrobiłem, działa, yy, opinia będzie dużo poważniej traktowana i to nie tylko przez Twoich potencjalnych klientów, ale także na przykład przez algorytmy Google Moja Firma, dzięki czemu możesz pojawiać się wyżej w wynikach wyszukiwania. Masz wiadomość od klienta z podziękowaniem? Zrób screenshota i wrzuć jako post. Masz relację z oznaczeniem Twojej firmy? Udostępnij. To wszystko można potem wykorzystać w reklamach, na stronie internetowej, w P D F-ach ofertowych, a nawet w mailach. Być może jeszcze nie jesteś przekonany, że U G C to naprawdę potężne narzędzie, zwłaszcza w branży usługowej, gdzie marketing szeptany od zawsze odgrywa kluczową rolę. A U G C to nic innego jak jego cyfrowa wersja, która potrafi wzmocnić zaufanie do Twojej marki jak nic innego. I poniżej przedstawię Ci pięć konkretnych powodów, dla których warto w to wejść i oczywiście dłużej się nie zastanawiać, czy warto. Treści generowane przez użytkowników po pierwsze zwiększają współczynnik oglądalności, bo nie wygląda to tak jak zwykła reklama. Algorytmy to kochają. Po drugie, podnosi C T R, bo autentyczność przyciąga więcej kliknięć niż stokowe grafiki czy, czy teksty pisane z czatem G P T. Po trzecie, obniża koszty kampanii nawet o kilkadziesiąt procent. Po czwarte, buduje wiarygodność marki, bo ludzie wierzą innym ludziom, a niekoniecznie markom. No i oczywiście na sam koniec pozwala przekazać w czterdziestu sekundach więcej niż grafika, ponieważ, ponieważ pokazujesz efekty, emocje, proces, no i oczywiście opinię zadowolonego klienta. Kolejny punkt. Gdzie można wykorzystać U G C? Odpowiedź: wszędzie. <laughs> Możemy skończyć odcinek. Nie, żartuję, w porządku. W reklamach Meta i Google Ads. Szczególnie w remarketingu, na przykład na stronie głównej jako sekcja mówią o nas, w ofertach handlowych jako cytaty lub case studies, w sekwencjach mailowych zamiast suchych zachęt yy, wrzucasz screen z opinią i od razu jest to lepiej traktowane, albo w Google Moja Firma opinie z treścią, zdjęcia yy, mocno podbijają lokalne S E O. Co więcej, U G C możesz wykorzystać na różnych etapach lejka sprzedażowego. W prospectingu, podczas retencji, w remarketingu i w procesie zamykania sprzedaży. Jest to wszechstronne narzędzie, które wspiera nie tylko marketing, ale i sprzedaż. No dobra, to jak mam pozyskać U G C?
Po pierwsze, proś i ułatwiaj. Po zakończonej usłudze wyślij maila lub S M S z prośbą o opinię. Dodaj link, daj zniżkę, drobny upominek, cokolwiek, by zachęcić. Klienci nie piszą opinii dlatego, że nie chcą, tylko dlatego, że nikt ich o to nie prosi. Jeśli będziesz prosił każdego klienta o wystawienie opinii, zobaczysz, jak bardzo te opinie zaczną przybywać na Twoim koncie. Po drugie, zbieraj i pokazuj, czyli screeny, zdjęcia, relacje, wrzucaj je systematycznie na swoje kanały. Zrób sobie folder, wrzucaj tam wszystko i wykorzystuj w różnych formatach. Po trzecie, motywuj i nagradzaj, czyli możesz zbudować prosty program. Dodaj relacje, odbierz rabat. Działa świetnie, szczególnie w beauty, fitnessie czy zdrowiu. I jeszcze jedno. Ułatwiaj klientowi proces. Nie każdy wie, co powiedzieć. Możesz wysłać mu krótką instrukcję. Powiedz, co Ci się podobało najbardziej, jak się czujesz po usłudze, albo dać szablon. Przed zabiegiem czułem się X, po zabiegu zauważyłem Y. Im prościej, tym większa szansa, że to zrobi. No i oczywiście nie zapominaj o linkach. Możesz dać komuś link od razu do miejsca, w którym wystawia opinię, a nie prosić go, żeby sam wyszukał Cię w Google, wkleił opinię i tak dalej, i tak dalej. Dlatego im łatwiej, im krótsza droga do wystawienia opinii, tym chętniej klient to zrobi. W porządku, ale co z legalnością? Więc jeśli publikujesz zdjęcia, wideo czy screeny z klientami, potrzebujesz ich zgody. Dlatego przy pozyskiwaniu U G C warto mieć to ustrukturyzowane. My jako agencja dbamy o cały proces, czyli od pozyskiwania treści, przez selekcję, aż po wszystkie kwestie prawne. Dzięki temu Ty możesz na spokojnie korzystać z kontentu, bez stresu o RODO i inne pułapki. Jak wdrożyć U G C w Twojej firmie? Jeśli chcesz to zrobić dobrze, potrzebujesz trzech rzeczy. Po pierwsze, procesu, czyli kto, kiedy i jak prosi o treści. Po drugie, miejsca, czyli gdzie to wszystko zbierasz i jak te opinie przetwarzasz. Po trzecie, publikacji, gdzie, jak i w jakiej formie to pokazujesz światu. Jeśli chcesz, pomożemy Ci to ułożyć od A do Z. Link oczywiście do bezpłatnej konsultacji, tak jak mówiłem na początku, znajdziesz w opisie, już w pierwszych linijkach, dlatego warto tam sprawdzić i się zapisać. No i oczywiście jeszcze jedno. Warto wspomnieć o roli mikroinfluencerów, więc niektóre firmy wspierają swój U G C content współpracą z twórcami, no i to działa. Taka osoba tworzy autentyczne treści, które jednocześnie mają vibe polecenia. Świetnie sprawdza się to w beauty, zdrowiu, usługach lokalnych i tak dalej. Nie potrzebujesz do tego celebryty, to jest bardzo ważne. Wystarczy twórca, który wie, jak nagrać fajne story. Tylko tutaj jest ważne podkreślenie, że U G C To nie jest równoznaczne z influencer marketingiem. W przypadku U G C kluczowa jest autentyczność i perspektywa zwykłego klienta. To treści tworzone przez użytkowników, a nie płatne współprace z twórcami internetowymi. Podsumowując, U G C to nie jest trend, to obowiązkowy element komunikacji firm usługowych, które chcą dziś skutecznie budować zaufanie i konwertować taniej niż konkurencja. Możesz wdrożyć to sam krok po kroku albo skorzystać z naszego doświadczenia, gotowych szablonów, procesów i sprawdzonych twórców. Link do darmowej konsultacji masz jak zwykle w opisie, więc kliknij, wybierz termin i pogadajmy. A jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, to bardzo ważne, teraz ja proszę o, yy, Twoje zaangażowanie. Zostaw suba, łapkę w górę i daj znać w komentarzu, jakie U G C działało najlepiej u Ciebie, albo co zamierzasz zrobić, żeby zadziałało. Dzięki za uwagę, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!